Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu MINI Clubman Cooper z 2019 roku. Zapraszam. Wersja Cooper, czyli mamy tutaj pod maską silnik o pojemności 1,5 litra, silnik benzynowy, 136 koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów i napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze takim ciemnym srebrnym, a kod lakieru to C2K Melting Silver. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii LEDowej, przeciwmgielne światła, również LEDowe, 17-calowe czarne aluminiowe felgi, dach w kolorze czarnym z czarnymi relingami dachowymi. Mamy tutaj również dostęp komfortowy, czyli możliwość otworzenia samochodu łapiąc za klamkę i wciskając guzik. Przebieg naszego samochodu to 14 182 km. Wielofunkcyjna skórzana kierownica, komputer pokładowy z nawigacją, podgrzewane fotele z przodu, a tapicerka to tkanina Firework Carbon. Przejdźmy jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza dla pasażerów siedzących z tyłu, dwa gniazda do ładowania i oczywiście mocowania fotelików dziecięcych Isofix. A tutaj mamy nasz bagażnik. Jako że mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego, to mamy również możliwość otworzenia bagażnika poprzez machnięcie nogą. Otwierają nam się jedne drzwi i drugie. Także bardzo przyjemny gadżet. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo oczywiście w ogłoszeniu, do którego link zamieścimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.